Dobra, mam już link, więc wklejam go. Załaduj komentarze. I uwaga. Kto wygra skina? dziewiętnaście komentarzy. Kto wygra skina A K czterdzieści siedem szmaragdowe pręgi? Będzie on. Adrian X D. Chcę tego kałacha, bo jestem biedny i, i im droższe skiny, tym skin lepszy. Maciuś, dobry kumpel, daj kałacha. No to Adrian X D właśnie mówił mi, coś, pisał coś tam, że chciałby tego wygrać kałacha. Oczywiście nie ustawiam tych filmów, bo jak można ustawić taką stronę? Yy. Więc Adrianie, zgłoś się do mnie na Facebooku. Znaczy na Facebooku, na Steamie, bo masz mnie już znajomych, po prostu ci wyślę trade'a. Dobra, to na tyle w tym odcinku, siema.
When I walk in the bar, all eyes on me. I came to get drunk. If you ain't got sweet, you better drink this shot. We gonna get you wet.